Po naszych dogłębnych analizach wszelkich danych udostępnionych przez Urząd Miasta, jak i danych, które sami pozyskaliśmy, po prostu tego uzasadnienia nie było. No a co więcej, mieliśmy i wciąż mamy przekonanie, że jest to decyzja błędna w kontekście całego miasta. Dlatego wierzymy, że to, co wspólnie tworzymy od tylu lat, ma moc silniejszą niż wszelkie zamiary. Dla nas ta decyzja nie jest sygnałem do wycofania się. Jest sygnałem, że musimy mówić głośniej to, o czym mamy pełne przekonanie.
Trzynastka to szkoła chętnie wybierana przez rodziców, o czym świadczy jej pełne obłożenie, a także spora ilość uczniów dojeżdżających. Trzynastka to szkoła ze wspaniałą bazą lokalową i dydaktyczną, wzorowo przystosowana do potrzeb wszystkich uczniów. Trzynastka to szkoła aktywnie działająca na forum miasta, artystycznie i sportowo.
Mamy świadomość problemu demografii. Jednak podjęta uchwała zrzuca ciężar i odpowiedzialność reorganizacji całej raciborskiej oświaty tylko na jedną placówkę, na naszą. I temu mówimy stanowczo nie. Szkoła to nie jest pusty budynek w statystyce. Szkoła to nie jest tabelka w Excelu. Szkoła to społeczność. Dzieci, rodziców, nauczycieli i pracowników. Ludzi, którzy codziennie biorą odpowiedzialność za wychowanie i edukację. Edukację młodych, którzy są naszą inwestycją w przyszłość.